Pani doktor, a co zatem z innymi problemami poza wypadaniem włosów? Czy też jakieś mogą wystąpić dolegliwości, z którymi się Pani spotyka, a są uciążliwe?
Tak, niestety są uciążliwe, bo jest to świąd skóry głowy, łojotok czy łupież, czyli bardzo uciążliwe problemy.
Mhm. Mm.
Świąd zwłaszcza to bardzo dokuczliwy objaw, który może wpływać na jakość życia, utrudniać pracę, naukę, koncentrację. Może mieć charakter taki towarzyszący chorobie dermatologicznej lub chorobie internistycznej.
Mhm.
Może być charakter związany ze stresem, mówimy o takim psychogennym świądzie. Może być związany naturalnie z upływającym czasem, z wiekiem, częściej u seniorów, czy z jakąś terapią, która jest stosowana, a czasem ze złą pielęgnacją skóry głowy. Jak sobie z tym radzić, z taką złą pielęgnacją, Magdo?
No tak, tutaj znowu pojawia nam się temat pielęgnacji, która jest oczywiście również kluczowa i ważna. Ja myślę, że w przypadku takich nie, nieprawidłowości i dolegliwości typu świąd, no przede wszystkim tą skórę delikatnie oczyszczamy, myjemy włosy naprawdę delikatnymi szamponami, no oczywiście oszczędnie ze stylizacją lub też w ogóle. No i przede wszystkim działamy kojąco na skórę głowy. Po prostu.
Ja jeszcze powiem, że zawsze w takich sytuacjach oczywiście ta pielęgnacja jest absolutnie najważniejsza.
Mhm.
W każdym typie, tak znaczy w każdej tej przyczynie, którą wcześniej wymieniłam, która może powodować ten świąd, ta pielęgnacja jest najbardziej kluczowa. Natomiast jeżeli znana jest rzeczywiście, jeżeli znany jest ten czynnik chorobowy, to oczywiście najpierw jest leczenie przyczynowe, czyli leczymy chorobę, od razu też ta, ten świąd będzie się łagodził.
Mhm.
Czasami są to substancje właśnie lecznicze w formie emulsji, żeli, które bardzo łatwa aplikacja, to jest rzecz ważna, a niekiedy jest konieczność zastosowania substancji doustnych, żeby ten świąd złagodzić, ale to w takich bardzo ciężkich przypadkach.
Mhm. To jest plus. Mhm.
Kolejna rzecz to łojotok. No, łojotok spotykamy przy wszelakich problemach, gdzie jest nadprodukcja sebum, czyli trądzik, ale też łojotokowe zapalenie skóry. Jest to schorzenie, które może występować okresowo, nawracać, bardzo uciążliwe, zwłaszcza z uwagi na tą nawrotowość, bo przychodzi sezon jesienno-zimowy i znowu swędzi skóra głowy, znowu pojawia się ten tłusty łupież. Natomiast tutaj pacjent może sobie radzić produktami dostępnymi bez recepty, bo zawierają aktywne składniki leczące. Są to właśnie formulacje szamponów, które należy nałożyć na skórę głowy, zostawić i wtedy te aktywne substancje likwidują przyczynę, czyli tego złego drożdżaka i od razu łagodzą też świąd. Oprócz tego bardzo ważne peelingowanie skóry głowy, oczyszczanie z tego nadmiernego, z tej nadmiernej produkcji sebum, z tego tłustego łupieżu, łagodzenie tych dolegliwości. Pragnę podkreślić, że jeżeli jednak łupież utrzymuje się bardzo długo, czyli jest takie wrażenie, że Cały czas mam ten problem na głowie, cały czas swędzi, cały czas jest łupież, może to nie jest łojotokowe zapalenie skóry. Wówczas warto przyjść do specjalisty i znowu zrobić dermatoskopię skóry głowy, czyli badanie trichoskopowe, bo może się okazać, że ten łupież to jest objaw jakiejś innej choroby, na przykład łuszczycy. Łuszczyca skóry głowy dotyczy aż czterech procent populacji, czyli jest bardzo często chorobą i, co trudniejsze do rozpoznania, może być taką postacią izolowaną, że nie ma zmian na skórze, jest tylko łuszczyca skóry głowy i wówczas bez odpowiedniego leczenia te objawy nie miną.
Mhm.
Aczkolwiek w łuszczycy ta pielęgnacja to trzy czwarte tak naprawdę sukcesu terapeutycznego.
Mhm.
Można powiedzieć, gdyby nie było tej pielęgnacji, to same leki też by nie działały, bo bardzo ważne jest tutaj regulowanie tego nadmiernego przesuszenia, czyli tutaj mamy wręcz systematyczne stosowanie peelingów, systematyczne stosowanie produktów o różnym stężeniu mocznika, a tych produkty są wygodne w stosowaniu, właśnie są żelowe, emulsyjne, no i dają ukojenie tych wszystkich dolegliwości.
Mhm. Dokładnie tak. Mhm. Czyli pani doktor, w zasadzie tutaj nam się też objawia jeszcze kolejna taka ważna kwestia z naszej strony, jako powiedzmy osób, które są, mogą być dotknięte danym problemem, taka czujność. Czujność i obserwacja, co dzieje się, tak? Czy ta skóra właśnie zbyt długo może swędzi, może zbyt długo występuje u nas łuska, łupież, czy zbyt długo występuje nadmierne przetłuszczanie włosów. Czujność, działanie pod okiem dermatologa wraz z odpowiednią pielęgnacją.
Tak, no bo łupież może być objawem nieoczywistym.
Dokładnie tak.